Witam ponownie, jestem w Radomiu. Zobaczymy, co znajdziemy tutaj ciekawego. Kontakt do sprzedawcy Wam przed chwileczką pokazałem. Prosił, żeby bryczek z tyłu nie nagrywać, ponieważ są jeszcze nieprzygotowane do sprzedaży. Chociaż tam ciekawy Jaguar stoi w kupejce. No ale cóż, Nygus jakoś przebolejesz. Lecimy z tymi sprzętami, pamiętajcie o łapkach, o komentarzach. Chevrolet Cruze 1.4 Turbo, 140 koni, 32 900, 224 przejechane, rok 13. Skrzynia szósteczka manualna, półskóra. Silnik, płyta podłogowa Opel Astra. Także za bardzo nie ma się czego obawiać. Muszę tutaj uważać, żeby się nie upierdzielić jak mały Kazio. Dosyć wąsko. Dosyć ładnie prezentuje się ten Cruzik. Skrzynia szósteczka manualna. Znana z usterki, wyrabiają się jakieś tryby łożyska. Kiedyś naprawa tego kosztowała 5000 zł, teraz podobno można to zrobić w okolicach 2000 zł. Coraz więcej warsztatów się na tych skrzyniach poznało. Mamy tutaj Mercedesa. Ostatnio jak byliśmy, stały dwa takie mechy. Najwyraźniej jeden się sprzedał. 76 900, rok 11, 350 przejechane, 3 litry diesel, 224 konie. Dosyć mocarny. Skóra w środku, czysty, zadbany, wstawki drewniane. Także busik na wypasie. Nie jest poobijany, nie jest poobdzierany. Prezentuje się dosyć ładnie. Można jeszcze dłubnąć na 270 koni chipem. No, wtedy taki dosyć szybki Viano. Mamy X5 pierwszej generacji. Spory alus, ładna oponka. Szara skóra w środku. Nie jest zmęczona. Zaraz zobaczymy, ile ma to kosztować. Ładny kolorek grafitowy. Wizualnie prezentuje się naprawdę ładnie. Nawet lampy, zobaczcie, nie są tutaj przyblaknięte. Już widzę cenę. Od strony kierowcy też prezentuje się ładnie.
32 900, 2004, 3 litry diesel, 218 koni, 333 przelatane. Szyberdach jest. Powiem Wam, nie widać zużycia po tym samochodzie pomimo wieku i tego przebiegu. Naprawdę wygląda dosyć fajnie. 28 900 za wołowinę, pewnie jakaś mocarna, chociaż widzę 2 litry dieselek, 136 koni, czyli silnik Citroen Peugeot HDI, 231 przejechane, 2008, V50, skrzynia manualna, szósteczka, skóra w środku. No powiem Wam, bryczka wygląda naprawdę dosyć świeżo. Nie ma za bardzo czego się tutaj czepić na tym samochodzie. Mondziak. O mondziaki często pytacie. Nygus jakiegoś Mondeo byś pokazał. MK4. Ładna opona. 28 900. Rok 12, 260 przejechane, 140 koni w dieslu. Też konstrukcja PSA, silnik HDI. Uchodzi za pancerny. Mondziaka już Wam kiedyś pokazywałem, prezentuje się ładnie. Tego Note'a też mieliście kiedyś na filmiku. Bardzo dobre, bezawaryjne samochody. 1.2, 98 koni, 27 900. Rok 14, 147 przejechane. Dla żony na zakupy do miasta. Co lepszego, powiedzcie, potrzeba? I 20 wersja Active. Taki troszkę uterenowiony, zabudowany, też ładna oponka. Środek na skórach, skrzynia manualna, deska dwukolorowa, wstawki brązowe. Taki maluch troszeczkę z pazurem, trzeba przyznać. 42 900 ma kosztować. 160 przejechane, litróweczka, 120 koni. Rok 16, czyli silnik uturbiony. Ta chyba betka już była kiedyś na filmiku, o ile się nie mylę. Nie wiem, czy to jest Diesel M, o ile dobrze pamiętam.
3-litrowy diesel, 380 koni, 95 900, rok 12, X-Drive M pakiet, 197 przejechane. No kawał maszyny, 400 koni prawie w dieselku. Oczywiście na skórach, na wypasie. Moc ma taką jak niejedna ciężarówka, która ciągnie naczepy. A dzisiaj muszę wam powiedzieć, jak jechałem do Radomia. Zjechałem z autostrady, siedział mi na ogonie cały czas manem. Normalnie czułem się jak w jakimś amerykańskim thrillerze. Jakby mnie ścigał jakiś psychociężarówką. Cały czas mi siedział, słuchajcie, na ogonie. Mamy Mondziaka kolejnego. 57 900, 2 litry diesel, 180 koni. 220 przejechane, rok 15. W automacie na półskórach. Już go chyba kiedyś wam pokazywałem, o ile dobrze pamiętam. Ładne auto zadbane. Volta, Chevroleta też wam kiedyś pokazywałem. Jakoś w Polsce nie są za popularne. Skóra oczywiście w automacie. Cena 52 900 za Chevroleta. Rocznik 14. 143 przejechane, 1.4, 150 koni. Rzadko spotykany na ulicy. Miniacza pominiemy, tutaj panowie oglądają. Ludzi nie nagrywamy. Co tutaj mamy? Hyundai'a 1.6 w dieselku i 30. 136 koni, rok 15, 41 900, 179 przejechane. Ciasno tutaj się robi. Automat. Czysty środek i zadbany. Zobaczmy, co jeszcze. BMeczka jedyneczka w ładnym kolorze. Dosyć ładnie się prezentuje, kiedy je zobaczyłem po raz pierwszy. Tak jakoś ten przód mi nie pasował, a teraz czasem, jak ma fajny kolor, nawet ładnie wygląda to dla mnie. 46 900, 2 litry, 184 konie, 177 przejechane, X-Drive, rok 12. Fajny ma kolorek, taki troszkę kawowaty. Do tego środek na skórach, skrzynia manualna, szósteczka.
No i chyba przyznacie, że dosyć atrakcyjnie wygląda ta dupeczka w BMW. 3 litry TDI w Quattro. Ta Audica też już była kiedyś na filmiku. S-Line, skóra w środku, auto czyste i zadbane. Naprawdę prezentuje się zdrowo jak na swój rocznik. Już ją kiedyś Wam pokazywałem. Cena wywoławcza 52 900, 264 przejechane, rok 10, 240 koni w TDI-ku. Ładny kolor, ładna felga, fajnie wygląda. Tutaj niewielkie odpryski przy szybie. Może polecimy sobie jeszcze ten rządek. Zobaczymy. A tutaj chyba nie jest na sprzedaż. Tutaj jakaś pani chyba przyjechała tą Audicą, także nie będziemy nagrywać. Myślałem, że też wystawiony, ale troszeczkę przybrudzony samochód. BMW. Piąteczka w Touringu. Widzę w M pakiecie dosyć ładnie się prezentuje. Lampy delikatnie przyparowały. Ładny alus. No wygląda zadziornie. 69 900, 258 koni, 3 litry, 202 przejechane, rok 11. 3 litry w dieselku. Szyberdach jest, skóra. Kierownica M-pakietowa. Wychodzę stąd tutaj coraz ciaśniej. Ktoś tu cofa, ktoś tu w aucie siedzi. Za chwileczkę może mnie tutaj jeszcze rozjadą. Ale byście się niektórzy ucieszyli wreszcie, Nygusa by nie było. 62 900, 2 litry, 184 konie w dieslu, 217 przejechane, rok 12, 2 litry w dieselku BMeczka. Automat obszywany czerwoną nicią. Kierownica skórzana, fotele materiałowe, ale też obszycia czerwoną nicią. Ładnie wygląda. Mondziak. Kolejny mondziak w białym kolorze. No w białym kojarzy mi się z przedstawicielem handlowym bardziej ten samochód. Chociaż jest zadbany. Nie ma co tutaj narzekać, nie ma za bardzo czego się czepić na tym samochodzie. Bryczka widać jest zadbana. 57 900, 227 przejechane, rok 17, diesel 180 koni, 2 literki.
Czysty, zadbany. Lawetę mi tutaj postawili ciasno. Ciężej się robi na planie filmowym. Ta Hondka już była na filmiku. 1.8 140 koni, 2006, 211 przejechane, 23 900. Ładna jest ta Honda. Czysta i zadbana, już ją wam kiedyś pokazywałem. Mają bolączkę z tylną belką, lubi skorodować. No ale trzeba wszystko sobie sprawdzić przed zakupem. Nikt tego za was nie zrobi. Ja tylko pokazuję ogólnikowo, co jest na sprzedaż. Jak zauważam jakieś mankamenty, to je pokazuję. A wiadomo, najważniejszy jest stan techniczny. Ale to musicie sobie zweryfikować sami. 62 900, 198 przejechane, 2 litry w dieslu, 150 koni, rok 15, Passeratti. Skóra Alcantara, automat, jasny środek. No wygląda to fajnie, ale z utrzymaniem czystości może być ciężko, kawałek czekoladki spadnie się, rozmarze czy coś. No i już fotele upaćkane. Naprawdę wnętrze dla jakiegoś mega czyściocha. CDI. Coś tutaj mu opadła dupka. Delikatnie skóra. Jasna, wnętrze czyste i zadbane. Skrzynia automatyczna. Widzę mechu poliftowy. Na nowszym przodzie W211. Rok samochodu 2008. Szyberdach jest. Przejechane 332, 224 konie w dieslu, 3 litry, 27 900. Ładny ten środek. Wnętrze mi się podoba. Kolor z zewnątrz nie za bardzo. Zawsze będzie brudny. Nygus, ty też uważaj tutaj, bo jasne, czyściutkie spodnie dzisiaj założyłeś. Dresikowe. Żeby było ci wygodnie, zaraz się upierdzielisz jak mały Kazio.
48 900, 3,5 litra, 270 koni, 2008, 286 przejechane, 4MATIC C-klasa. Te silniki z początku produkcji miały problemy, ale nie pamiętam teraz właśnie, chyba w 2006 albo 2007 roku zostało to poprawione. BMeczka chyba była już na filmiku, o ile dobrze pamiętam. Fotele sportowe, kubełkowe, wstawki z alkantary. Wózek już stary, ale jary. Zaczyna być kultowy. Lampy można sobie przepolerować. 21 900, 2.2, 170 koni w benzynie, 196 przejechane, rok 2003. No i mamy golfika. Golfiacza. Się aż plandeka tutaj rusza. Tak się wiatrzysko zrywa. 54 900, 1.2 benzynka, 105 koni, 173 przejechane, rok 14. Automat DSG, kubełkowe fotele. Dobra, polecimy sobie jeszcze jeden rządek. Nie wiem, skąd to wiatrzysko się zaczyna tutaj coś zrywać. No ale zapowiadali od jutra przez tydzień czasu deszcze. Więc pomyślałem sobie, nie ma czasu. Miałem plany na dzisiaj inne, ale mówię, wyskoczę jeszcze, skoro mają być deszcze i pyknę dla was jakieś nagranie na te szare, ponure, deszczowe dni. Mam nadzieję, że to docenicie. Łapki, komentarze mile widziane. A tam stoi ten Jaguarek, o którym wspominałem. Nygus, nie nagrywaj tych z tyłu. Muszę się powstrzymać do następnego. Ale jak wyłączę kamerkę, obiecuję, że sobie na niego rzucę okiem.